Plebiscyt na ostrowskich koszykarzy dwudziestopięciolecia rozstrzygnięty. Głosowanie trwało przez internet przez cały tydzień. Łączymy się z pomysłodawcą i organizatorem tego plebiscytu, Tomaszem Stańkiewiczem. Witam cię serdecznie, Tomku.
Witam bardzo serdecznie wszystkich.
Tomku, głosy podliczone, wszystko już praktycznie jasne. Czy są jakieś niespodzianki w tych pierwszych piątkach plebiscytu na koszykarzy, na ostrowskich koszykarzy dwudziestopięciolecia?
Mamy podliczonych czterysta czternaście głosów, które nazbieraliśmy w ciągu ostatnich siedmiu dni. A w porównaniu z tym poprzednim meldunkiem, który mieliśmy w połowie tygodnia, nie ma żadnych zmian. Mamy ustalone pierwszą i drugą piątkę najlepszych koszykarzy i za chwileczkę przedstawimy, kto się w niej znajduje.
No właśnie, to zacznijmy od tej pierwszej piątki i może od tych osób, które otrzymały najwięcej głosów.
No to zaczniemy oczywiście od osoby, która wygrała jakby ten plebiscyt, chociaż to nie było celem, nie, nie, nie mieliśmy tutaj um, motywu wybrania osoby, która zgromadzi najwięcej głosów, ale oczywiście warto taką osobę wskazać. Oczywiście Mateusz Ponitka, nasz lider obecny.
Co nie jest chyba zaskoczeniem, no bo Mateusz Ponitka raz, że jest znany młodemu pokoleniu, które pewnie głosowało, a przede wszystkim no, jest gwiazdą numer jeden reprezentacji Polski, no i w tym momencie można powiedzieć już chyba jednym z albo najwybitniejszym koszykarzem rodem z Ostrowa Wielkopolskiego.
Oczywiście, że tak. No, sukcesy, które są na jego liście do tej pory, wiadomo, że jego kariera dopiero wkracza w najważniejszy okres, ale sukcesy, które gromadził, zgromadził na swoim koncie, no są naprawdę no, już fantastyczne. Oczywiście trzeba wspomnieć to, co wydarzyło się stosunkowo niedawno, czyli ćwierćfinał Mistrzostw Świata, który był rozgrywany w Chinach, gdzie Mateusz był no, liderem pełną gębą naszej kadry, a uczestnik trzech Mistrzostw Europy z kadrą seniorów. Jest, został również dziesiątym sportowcem Polski według plebiscytu Przeglądu Sportowego. I no, chyba też osiągnięcie, o którym musimy pamiętać, dwa tysiące dziesiąty rok i wicemistrzostwo świata do lat siedemnastu, gdzie trafił do pierwszej piątki całej imprezy. W finale przegraliśmy z Amerykanami.
Od tego wszystko się zaczęło tak naprawdę w przypadku kariery Mateusza Ponitki. To był ten pamiętny właśnie rok i, i ta jego kariera wówczas siedemnastolatka nabrała poważnie tempa.
Zgadza się, on wtedy, potem pamiętam, jak przyjechał tutaj do nas do Ostrowa na takie spotkanie z kibicami, gdzie rozmawialiśmy chyba, w, dobrze pamiętam, w Oceku, właśnie wspominał o tym, że Mecz organizowany przez Nike dla najlepszych licealistów ze Stanów Zjednoczonych, którzy grali z najlepszymi zawodnikami spoza Stanów Zjednoczonych tego samego rocznika, gdzie był liderem drużyny reszty świata właśnie i zdobył najwięcej punktów w tym meczu. Niestety mecz przegrał, ale był wyróżniającą się postacią tego, tego spotkania.
Czyli Mateusz Ponitka numer jeden w głosowaniu i wiadomo, że w pierwszej piątce Ostrowian, ostrowskich koszykarzy dwudziestopięciolecia. Kto jeszcze znalazł się w tej pierwszej piątce?
Oprócz niego Marcin Dymała, zawodnik, który w ostatnim sezonie grał w Krośnie w pierwszej lidze.
Ale myślę, że kibice w Ostrowie zapamiętali Marcina biegającego po hali K jeden i ten rzut w ostatniej sekundzie meczu z Pleszewem. To jest chyba już ponad dziesięć lat minęło od tego czasu, ale
Tak, byłem, byłem na, byłem na tym meczu. Takich rzutów się nie zapomina, naprawdę fantastyczne przeżycie. Um, warto również pamiętać, że Marcin Dymała również reprezentował um, nasz kraj w młodzieżowych mistrzostwach Europy, zdobywając brązowy medal dywizji B. To był rok dwa tysiące dziesiąty, tak więc też sporo osiągnięcie. Wiemy, że niedawno Marcin był liderem Spójni Stargard, którą awansował do Ekstraklasy, a, a na przestrzeni, tak jak wcześniej mówiliśmy, na przestrzeni ostatnich kilku lat, a w we wszelkich kategoriach statystycznych podsumowujących sezon znajdował się zawsze w okolicach pierwszej dziesiątki najlepszych zawodników.
kto jako trzeci?
A jako trzeci z trzecim najwyższym wynikiem znalazł się Mateusz Zemski, gracz.
I tu chyba też nie jest zaskoczenie, bo...
Tak, no jeśli mogliśmy, jeśli wszyscy dokładnie śledzimy karierę Mateusza, co się z nim dzieje na przestrzeni lat, wiemy, wiemy na pewno dobrze, że ten jego ostatni sezon był przełomowy, no, zbierał fantastyczne noty i oceny dziennikarzy oraz ekspertów za swoje poczynania na parkiecie. No, poczynił naprawdę niesamowity postęp, no i stał się takim już prawdziwym ekstraklasowym koszykarzem pełną gębą.
No i przede wszystkim brązowy medal wywalczony, ten pierwszy z Emilem Rajkowiczem, brązowy medal. To też zasługa między innymi Mateusza Zemskiego, chociaż nie w takim wymiarze czasowym, jakim gra teraz w innych klubach, ale miejmy nadzieję, że w niedalekiej przyszłości wróci ten chłopak do Ostrowa. Tak byśmy się cieszyli występami właśnie naszych lokalnych, miejscowych zawodników w Ekstraklasie.
I warto pamiętać również, że Mateusz jest reprezentantem Polski B, z którą rozgrywa regularnie mecze kontrolne i tam też jakby ta dodatkowa grupa zawodników jest kontrolowana i wśród nich, wśród zawodników jest Mateusz Zemski.
Jako czwarty w tej piątce to?
Jako czwarty Dariusz Parzeński, czyli pięciokrotny złoty medalista Mistrzostw Polski, a w sumie na koncie dziewięć medali. A ten mistrzostwo...
W tym jeden ze Stalą, to oczywiście ten historyczny pierwszy brązowy medal.
Tak, o tym zawsze, trzeba to zawsze podkreślać. I tak jak już ustaliliśmy sobie tutaj wcześniej, najlepszy silny skrzydłowy w historii, wybrany przez kibiców, najlepszym silnym skrzydłowym w historii ekstraklasowych występów Stali Ostrów.
Legenda koszykówki nie tylko ostrowskiej, ale legenda polskiej ekstraklasy Dariusz Parzeński, to już jest bez, bez dwóch zdań.
Jeden z liderów pod względem ilości rozegranych meczów w historii całej Ekstraklasy. Tak więc no, żywa legenda.
I piątkę uzupełnia?
Piątkę uzupełnia Łukasz Wojciechowski, który toczył bój o, o, to, o to ostatnie miejsce do samego końca z Marcelem Ponitką i udało się Łukaszowi zająć miejsce wśród graczy pierwszego składu, co jest, bardzo mnie cieszy z jednego prostego powodu, bo Łukasz jest wyróżniającą się postacią na tych naszych tutaj ostrowskich wydarzeniach. Zawsze jest gotowy do działania, zawsze pokazuje się na wszystkich eventach, czy to trzy na trzy, czy pięć na pięć, zgarnia tam wyróżnienia drużynowe, indywidualne. No, przełożyło się to na jego osiągnięcia, bo trafił do pierwszej piątki ostatniej dekady naszych ostrowskich wydarzeń.
No i właśnie Łukasz Wojciechowski może nie ma takich osiągnięć jak ta wcześniejsza czwórka i on w tym sezonie zakończonym niedawno debiutował w Ekstraklasie jeszcze jako zawodnik rezerw drugoligowych B M Slam Stali, także to też taki, taki powiedzmy wisienka na torcie w jego, w jego tej karierze.
Tak, zgadza się, z tego, z tego właśnie wydarzenia, z tego debiutu w Ekstraklasie tutaj cała nasza e, ostrowska społeczność bardzo się cieszyła a, i, i naprawdę no, widać było, jak bardzo a, jakby ta, to, to wyróżnienie w postaci tego debiutu tutaj zrobiło takie pozytywne poruszenie wśród uczestników tutaj naszych chociażby letnich rozgrywek. I warto też cały czas pamiętać, że Łukasz Wojciechowski ma jedno z ważniejszych osiągnięć tutaj na naszych, naszym ostrowskim podwórku, jest koszykarzem ostatniego piętnastolecia naszych ostrowskich rozgrywek.
Mamy pierwszą piątkę, to już teraz bez może indywidualnych cenzurek wymieńmy tą drugą piątkę, bo to też zacne nazwiska.
Tak, na pozycjach obwodowych Krzysztof Spała oraz Marcel Ponitka, na pozycjach skrzydłowych Piotr Trzaska i brat bliźniak Krzysztofa, czyli Mikołaj, i jako środkowy Przemysław Galewski.
Tutaj też chyba większego zaskoczenia nie ma. Być może niektórzy, niektórym będzie brakowało Marcina Kałowskiego, ale on tam no, o włos dosłownie nie wszedł do tej drugiej piątki.
Zgadza się, Marcin, można powiedzieć Marcin i jego fani walczyli też tak naprawdę do ostatniego dnia o, o te głosy. No zabrakło, zabrakło jednego, żeby można było się zrównać i trafić do tej naszego, naszego składu, ale na pewno też doceniamy zasługi Marcina, który swoją wybitną strzelecką formą też zapadł wszystkim kibicom w Ostrowie w pamięć.
Brakuje kogoś z tej, w tej dziesiątce najlepszych? Tutaj wydaje mi się, że Adam Kaczmarzyk troszeczkę mimo wszystko gdzieś tam też, też powinien być chyba w tej pierwszej dziesiątce. Podzielasz tą opinię?
Jak rozmawiałem z ludźmi, którzy obserwowali właśnie ilość przyznawanych głosów, to też Cały czas przewijało się nazwisko Adama. Wiemy, że Adam rozgrywał sezony na, na wszystkich możliwych poziomach koszykarskich w Polsce i dawał sobie radę na poziomie Ekstraklasy pierwszej ligi. A tutaj na, w naszych ostrowskich rozgrywkach też dominował, królował, więc na pewno zasłużył sobie na miejsce w tym składzie, ale to kibice podejmowali decyzję i wybór tak, wybór padł na inne.
No taki urok plebiscytów. Tyle po prostu nie wszystkim się dogodzi akurat tutaj przy plebiscytach, ale mamy wybraną tą dziesiątkę. Być może będzie okazja przy lidze letniej lub przy finale Ostrów Basket Ligi spotkać tą całą dziesiątkę, wyróżnić, bo myślę, że, że warto akurat pokazać tę, tą dziesiątkę dwudziestopięciolecia ostrowskiego basketu.
Tak, oczywiście taki, to taki był cel również tego plebiscytu, aby um, przyznanie tych wyróżnień, tych nagród było się również takiej, w takiej rzeczywistej formie, żeby można było zrobić z tego takie pamiątkowe wydarzenie i uwiecznić to na zdjęciach. Mam nadzieję, że uda się to zorganizować, no bo na pewno wydarzenie na dużą skalę i, i na pewno zostanie zapamiętane na długo.
No i na pewno o tym powiemy, napiszemy i pokażemy to. Dziękuję Ci, Tomku, za tą część rozmowy, za, tą, za ten plebiscyt, którego patronem medialnym był Kurier Ostrowski. O tym jeszcze będziemy pisać, będziemy jeszcze mówić przy okazji chociażby Ligi Letniej.
Dzięki wielkie, dzięki za pomoc. Kłaniam się.